Halo, halo, sprzedawco, sprzedawco, najlepszy sprzedawco. Jeżeli e, sprzedaż to jest coś, czego się cały czas uczysz, bo ja nie czuję, że ktoś po prostu umie sprzedawać i już zawsze będzie robił to w jakimś modelu, chociaż pewnie tak, też jest taka możliwość, ale jednak wszystko tak bardzo się zmienia, że my nawet jak mamy coś wyuczone, to musimy być na tyle elastyczni, żeby móc te nasze wiedzenia mm, trochę dopasowywać do zaistniałych warunków. Więc jeżeli uczysz się cały czas sztuki sprzedaży w swoim świecie, to ja Ci wrzucę taki kejsik na temat klientów, którzy znikają po przedstawieniu oferty, po przedstawieniu w ogóle Twojej propozycji, Twojej prezentacji, kiedy Ty czujesz, że relacja jest zbudowana w ogóle, że wow, że to już jest przyjaźń do końca życia i ten człowiek po prostu znika z swojej przestrzeni. No, jeżeli tak masz, to słuchaj dalej. Bo ja tak mam i w moim świecie mówię, no okej, no każdy może mieć swoje zdanie, że po prostu no nie, nie mają odwagi, żeby tak powiedzieć, że coś, że wiecie, milion usprawiedliwień, dlaczego klient tak może. No ale jednak jest to troszeczkę dla mnie irytujące, że tak się zadziewa i niektórzy klienci naprawdę są bardzo zaskakujący w tym znikaniu. Więc w tym moim drugim świecie pracy z energią wchodzę w takie myślenie, ok, jeżeli coś takiego zadziewa się w moim polu, że pojawiają się klienci, którzy nie stają na wysokości zadania, nie potrafią odważnie powiedzieć tak lub nie, żeby jakoś przejść do, tego, do, do dalszej części albo zakończenia tego etapu, albo iścia dalej w umowę, to gdzie w moim świecie, w moim myśleniu, w moim postrzeganiu zadziewają się takie sytuacje, gdzie ja nie do końca umiem powiedzieć nie. No i muszę Wam powiedzieć, że szybko to do mnie przyszło, bo jak wylatywałam do Hiszpanii miesiąc temu, to jechałam Uberem na lotnisko. No i dogadałam się z tym człowiekiem, że jak będę wracała, to do niego zadzwonię, żeby już nie zamawiać Ubera, tylko zadzwonię do niego, żeby on mnie odwiózł do samochodu. Wracałam przez zupełnie inne miasto, więc to się zupełnie nie odbyło, ale jednak ten człowiek gdzieś został w mojej głowie, bo był bardzo sympatyczny, fajnie pogadaliśmy sobie po angielsku, poćwiczyłam sobie trochę angielski, bez myślenia, że gadam głupoty czy nie, bo przecież to jest obcy człowiek, widzę go pierwszy i ostatni raz w życiu. Ale parę dni temu on napisał do mnie es em es a, czy już wróciłam, czy coś tam, coś tam, więc poczułam się w obowiązku, że jednak odpowiem, że właśnie, że wróciłam e, przez inny kraj, e, znaczy przez inne miasto i w ogóle Nie było jak korzystać z jego usługi. No ale on tam nie odpuszczał, a że może się spotkamy, że może poćwiczymy język, że coś tam, że coś tam. Więc ja cały czas grzecznie, acz w moim odczuciu mówię, że nie, że nie, ale on cały czas coś tam, więc czuję, że to moje nie nie jest postawione tak, jakbym chciała postawić to nie. Jakbym chciała, żeby to się zadziała, ta cała sytuacja. I w którymś momencie zauważyłam, że przestaję odpowiadać na te es em esy jego. I no i to jest trochę tak z tymi moimi klientami, że ja sobie w mojej głowie tłumaczę, że no ja nie chcę mu sprawić przykrości, że ja jestem tak grzeczna, miła i po prostu no, no nie chcę powiedzieć tego jasno nie, ale przecież tylko to jasne nie jest jasnym komunikatem, że ja nie chcę z tym człowiekiem nic więcej i że proszę wykreślić mój numer z bazy danych. Jeżeli ja do tego nie stanę, no to ten człowiek cały czas będzie myślał, że może mm, gdzieś jeszcze sprawdzać i pukać i coś tam. No i ja tak sprawdzam i pukam tych moich klientów, a oni w jakimś aspekcie siebie mówią nie, którego ja nie słyszę. I ja w tym moim świecie postanawiam wszystkie takie miejsca, w którym, w których nie do końca jeszcze jestem asertywna w takim postawieniu zdrowego nie, bo ja po prostu no, nic nie chcę, więc nie chcę przetrzymywać jakiejś energii w niedomówieniu, w jakimś niedokończeniu i czuję, że jak będę obserwowała wsz-, wszystkie pola, w których ja w taki sposób działam, to po prostu ci klienci z mojego pola, tacy niezdecydowani, to oni po prostu znikną. I że ich nie będzie i będą tylko ci, którzy tak samo jak ja w zdrowy sposób potrafią zadbać o swoje granice i wiedzą, że jeżeli się do nich zgłaszam, to zgłaszam się z jakimś, z jakąś propozycją biznesową, z której ktoś może skorzystać, ale może też powiedzieć po prostu nie i to nie znaczy, że, że to ja jestem jakaś niefajna, że coś tam, po prostu nie mam propozycji, która byłaby fajna dla tej drugiej strony i ta strona może po prostu nie skorzystać z tego, co ja mam dla niej. I o, tak, tak to we mnie było i bardzo Was serdecznie zapraszam do obserwowania w sobie takich przestrzeni, gdzie Wy nie kończycie, gdzie Wy nie domykacie tematów, gdzie Wy nie jesteście fair w energii y, kończenia, gdzie na przykład rozpoczynacie jakieś tematy z kobietami, z mężczyznami, mm, gdzie tak naprawdę nie macie jakiejś intencji, żeby coś więcej za tym poszło, ale to jest jakieś ciekawe, coś tam, to trochę coś pojątrzycie, ale tak naprawdę to temat zawsze będzie można zakończyć. Ja tylko żartowałam, ja tylko żartowałem, że to jest, jak, że to są też tematy, których my nie dokończamy. To są te miejsca, w których właśnie nie mówimy Jasnego nie albo jasnego tak. Więc to jest moje tak dla mnie dzisiaj i tak dla Was, i tak dla wszystkich klientów, którzy chcą mieć własne zdanie, a nie chcą być niemili dla tych miłych sprzedawców, przecież którymi jesteśmy. Do zobaczenia.